Ahoj moi drodzy, zapewne jak każdy z Was, kto ceni literaturę, macie swoich ulubionych autorów, po których książki chcecie sięgnąć za wszelką cenę, należą do absolutnie ulubionych, albo przeczytaliście wszystko, co napisali, albo przynajmniej do tego dążycie. Ja mam bardzo mało takich autorów, których rzeczywiście przeczytałem wszystko. I jednym z nielicznych jest Jonathan Safran Foer. Uważam, że to jest znakomity pisarz, który w każdej książce próbuje czegoś nowego, który wyśmienicie potrafi stworzyć jakiś inny typ narracji albo bohatera, który jest oryginalny, który jest nieoczywisty, no i który jest niezwykle sugestywny. Zresztą tu chodzi o bohatera i też o powieści, jakie nam Foer sprzedaje. I udaje mu się to zarówno w ramach takiej typowej prozy, ale też czegoś w rodzaju, powiedziałbym, takiego filozoficznego eseju. Swego czasu opowiadałem Wam i w podsumowaniu najlepszych książek także się pojawiło Zjadanie zwierząt Safrana Foera. I to była książka, która zachęcała do ograniczenia zjadania mięsa i pokazywała, w jakich warunkach toczy się przemysłowa hodowla, jak to wygląda, jakie są rozwiązania itd., itd. Ale tworzył to w taki sposób przystępny, nie wymuszający, może inaczej nie wciskający do gardła pewnych kwestii, taki, który rzeczywiście zachęcał, ale nie robił tego tak jakby na siłę, wbrew nam wszystkim, ale robił to tak moim zdaniem przystępnie i z głową. I to po raz kolejny była taka książka Foera, która mi pokazała, że ten człowiek umie pisać i za co by się nie zabrał, będzie to interesujące. Wspominam o tym w tym jakże długim wstępie. Przede wszystkim dlatego, że dzisiaj słów kilka o Klimat to my Jonathana Safrana Foera. I ogólnie rzecz biorąc, Klimat to my to także książka, która opowiada o tym, że należy zaprzestać jedzenia pochodzenia zwierzęcego, czyli zaprzestać jedzenia mięsa. Tutaj Foer jest o wiele bardziej rygorystyczny, jest o wiele bardziej bezpośredni. Wydaje się, że tutaj, jeżeli w zjadaniu zwierząt stworzył swego rodzaju wstęp, swojego rodzaju początek, tutaj mamy do czynienia z ogromnym rozwinięciem. Nie wiem, czy już zakończeniem, bo mam wrażenie, że po tej książce jeszcze można coś napisać. Ale mimo wszystko tutaj autor jest o wiele bardziej stanowczy, co nie znaczy, że jest w jakiś sposób wobec siebie bezkrytyczny albo że lekceważy to, jak trudne zadanie jest przed nami postawione. No i ta książka dzieli się na kilka części. I paradoksalnie ta pierwsza część, która ma, tutaj się wspomogę spisem treści, która ma ponad 80 stron, to jest tak naprawdę splot różnorakich artykułów, spojrzeń, perspektyw związanych z historią, z pewnymi wydarzeniami, z wszystkim, co może rozbudzić naszą wyobraźnię albo wpłynąć na nasze spojrzenie na zmiany klimatu. Dlaczego tak trudno je zaakceptować? Dlaczego tak trudno się za nie zabrać? Dlaczego tak trudno zacząć? Albo nie do końca wiemy, jak zacząć zmieniać swoje życie, żeby rzeczywiście ten klimat wspomóc. To jest taki, można powiedzieć, ogromny wstęp do tej książki, który się czyta absolutnie znakomicie, bo te wszelkie dygresje, te perspektywy, sposób, w jaki Foer podchodzi do wydarzeń historycznych, w jaki sposób wplata je w narrację o zmianach klimatu i nie tylko, sposób, w jaki przechodzi od szczegółu do ogółu i jak bardzo dobrze mu wychodzi takie tasowanie troszeczkę, tasowanie takimi spojrzeniami od sfery ściśle globalnej do jednostkowej i to rzeczywiście przemawia, to rzeczywiście jest wciągające, interesujące. Te artykuły w zasadzie bym powiedział same w sobie są niezwykle atrakcyjne, znakomicie się je czyta. Widać tutaj taki kapitalny zmysł przenikliwości, taką błyskotliwość, która rzeczywiście do czegoś dąży, do czegoś zmierza. Czyta się to doprawdy znakomicie. I to jest taki jeden wielki wstęp, bo na tym przekroju 80 stron tak naprawdę Foer ani razu chyba nie wspomina, albo przy końcu wspomina o hodowli przemysłowej zwierząt, która jest takim kluczowym problemem i czymś, co rzeczywiście możemy zmienić, co może mieć realny wpływ na to, że w jakiś sposób powstrzymamy albo przynajmniej spowolnimy te zmiany klimatu i będziemy mogli, nie wiem, wykształcać jakieś nowe rozwiązania, które w tym pomogą. Foer przede wszystkim zaczyna od siebie i dość bezwzględnie opowiada o tym, że czasami ma ochotę na hamburgera, że czasami mu się zdarza zjeść hamburgera i że być może trochę jest hipokrytą, opowiadając o pewnych rzeczach, a samemu nie zawsze jest w stanie tą chęć, to pragnienie zwalczyć. To jest moim zdaniem bardzo fajne, bo to pokazuje, że jest ludzkie, że popełniamy błędy, że to nie jest tak, że od razu wszystko będzie proste do ustalenia, do zrobienia, że można zacząć od dnia dzisiejszego i potem wszystko pójdzie z górki. To nie jest perspektywa łatwej, prostej i jednoznacznej walki, która doprowadzi nas do szczęśliwego finału. Zdecydowanie nie, dlatego też Foer troszeczkę, można powiedzieć, kluczy, trochę bierze tą sprawę naokoło na tych pierwszych 80 stronach, żeby nam pewne rzeczy uświadomić, żeby zmienić troszeczkę nasz punkt widzenia, żeby stworzyć nam trochę szerszy ogląd na to, co się dzieje i dlaczego pewne rzeczy nie rozumiemy, dlaczego pewne rzeczy łatwo zignorować, dlaczego pewne rzeczy nie przemawiają do naszej wyobraźni. No i wydaje mi się, że chociażby dla tych pierwszych 80 stron ta książka jest wręcz pozycją obowiązkową do kupienia, bo to się nadaje do tylu kapitalnych dyskusji. Wiem, bo sprawdzałem i rzeczywiście można dojść do bardzo ciekawych wniosków i ta książka rzeczywiście pozwala troszeczkę te horyzonty rozszerzyć i trochę spojrzeć w sposób, o którym byśmy być może nigdy w stosunku do takich kwestii nie podchodzili, nie pomyśleli o tym.
Także sam ten początek jest znakomity. I teraz powiem coś, co Was trochę zdziwi. Klimat to my to paradoksalnie najsłabsza książka Foera, ale sądzę, że tak czy siak ona jest pozycją obowiązkową do przeczytania, bo mało który autor w tak ciekawy, nietuzinkowy, nieoczywisty sposób, a jednocześnie bardzo sugestywny, potrafi opowiedzieć o tym, co nas czeka, przed czym nie uciekniemy. Jeżeli mówiłem o tej pierwszej części, która się troszeczkę zasadza, tak wiecie, troszeczkę okrąża temat, no to druga część, która się zwie Jak zapobiec największemu wymieraniu, to jest taki zbiór, trochę mi to przypomina PowerPointa w wydaniu książkowym, bo mamy do czynienia tam z takimi kilkoma podpunktami w każdym rozdziale, który dotyczy tego, co dzieje się teraz już z klimatem, co stanie się w najbliższym czasie, jak druzgocące, ogromne i nieodwracalne zmiany będzie to miało, z jakich nie zdajemy sobie sprawy. Można powiedzieć, że to jest taki pocisk ogromnego kalibru, który uderza nas w jednym momencie. To się czyta bardzo, bardzo szybko, to bardzo łatwo wchodzi do głowy, ale mam wrażenie, z niej wychodzi. Bo ja rozumiem, że w takich zalewach tekstu to mogłoby zginąć. Tutaj natomiast wszystko, co najważniejsze, najbardziej druzgocące i najtrudniejsze, jest wytłuszczone bardzo wprost, jest zrobione to w jak najbardziej skondensowanej formie. I ja to doceniam, ale wydaje mi się, że to też nie działa na wyobraźnię do końca, że to jest bardzo trudne, bardzo bolesne, druzgocące, ale działa troszeczkę na krótką metę. I nie wiem, czy to zadziała tak, jak Foer by tego chciał. W trzeciej części natomiast, jedyny dom, mamy do czynienia z taką, no to jest chyba najkrótsza część tej książki. Nie, nie do końca najkrótsza, ale tutaj trochę wracamy do tych perspektyw, które zaprezentował nam w pierwszych rozdziałach, ale tutaj już ten przemysł, już to zjadanie mięsa wchodzi bezpośrednio do tych relacji, do tych opowieści Foera, do tych jego historii, które nam prezentuje, żeby jednak przemówić nam do wyobraźni, do rozumu, żeby w jakiś sposób zaprezentować to z jednej strony bardzo klarownie i bardzo przystępnie, ale żeby też nie stracić esencji tematu. To jest też taka część, która trochę pozbawia nas takiej wizji z cyklu ktoś coś na pewno wymyśli, ktoś coś na pewno zrobi, będziemy uratowani w ostatniej chwili i będzie pięknie i wspaniale. No tak dobrze nie ma. Więc to jest taka część, która też nawiązuje trochę do tej pierwszej. Jeżeli chodzi o kolejną, i z tą też mam duży problem, to jest część, która się nazywa Spór z duszą. Tak naprawdę to jest taka rozmowa autora z samym sobą. Potem co prawda autor wplata trochę inne postaci, które jakby egzaminują go z pewnych rzeczy. To jest takie, z jednej strony doceniam bardzo ludzkie ujęcie, takie uzewnętrznianie się, ukazywanie pewnych własnych wątpliwości, taka walka z samym sobą, takie starcie dwóch stron osobowości, w których zachodzi konflikt, który trudno rozwiązać. Ja tak najbardziej doceniam, ale muszę przyznać, że to jest troszeczkę infantylne, chwilami takie ciężko strawne. Tego się nie czyta źle, ale no nie wiem, nie przemawia do mnie. Ta część wydała mi się w tej całej książce najsłabsza, najmniej przekonująca, najbardziej wymyślna, ale niestety nie niosąca za sobą ani jakichś ciekawych przemyśleń, ani perspektyw, ani nie przemawiająca do wyobraźni. Ona była taka troszeczkę, ona była bardzo wymyślona, tak? Była bardzo sztuczna i ten konflikt, ten spór o duszę, który jest tutaj zresztą tak wspomniany w tytule, no mojej duszy nie zawojował zdecydowanie i wydał mi się jednak trochę pretensjonalny i miałem z tym duży problem. Przedostatnia część to także jest powrót do tej formy artykułów, tej formy przemyśleń, tych filmowych zagwozdek, tych filozoficznych zagwozdek, które nam rozbrajają czynniki pierwsze, bo tutaj ta książka to jest trochę takie nici, które rozwija nam Foer. Nigdy nie wiemy, kiedy do wcześniejszego jakiegoś artykuliku czy ustępu Foer nawiąże na późniejszej drodze. I to nie ma takiej formy, że zaczynam się gubić w trakcie, ale rzeczywiście widzimy, że Foer do czegoś dąży. Ja szalenie podziwiam inteligencję autora, bo ja mam wrażenie, że gdybym pisał coś takiego, byłby taki etap, na którym bym się pogubił. A tutaj mam wrażenie, że była ogromna świadomość tego, o czym Foer chce napisać, jak chce to zrobić, w jaki sposób zaprezentować. I to jest książka bardzo, bardzo samoświadoma, bardzo konsekwentnie budowana, taka, w której zdecydowanie widzę tą wizję, ona jest namacalna i ona jest sugestywna i która rzeczywiście przemawia do tej wyobraźni, która sprawia, że zastanawiamy się nad pewnymi rzeczami, która skłania do dyskusji i którą kapitalnie, wydaje mi się, młodsze pokolenie by omawiało, chociażby w szkole. Myślę, że świetnie by to zażarło takie pojedyncze materiały, artykuły, które są czytane przez uczniów, które są z nimi omawiane i myślę, że to by fenomenalnie zagrało. Także po tym sporze z duszą znowu wracamy do tej dobrej serii, do tego spojrzenia w bardzo szerokim zakresie, które ma nas troszkę pobudzić do działania, które z jednej strony ma nie oszukiwać, że to będzie łatwe i proste, ale które ma sprawić, że spojrzymy na ten problem w taki sposób, o jakim byśmy wcześniej jednak nie pomyśleli. Ja nie czytam dużo takich książek o zmianach klimatu, o zmianach przyzwyczajenia, chociażby braku jedzenia zwierząt. To, że to napisał Foer, tak naprawdę to jest powód, dlaczego ja po tą książkę sięgnąłem. Tutaj mamy bardzo dużo badań, bardzo dużo przepisów. Widać, że Foer nad tym pracował. Tych przepisów jest chyba tutaj, no nie chcę Wam skłamać, ale około 80 stron, 70. I to robi ogromne wrażenie. Widać, że było tu poświęcone bardzo dużo czasu i mamy tutaj dużo, dużo badań, dużo analiz, bo mamy chociażby badania, w których jest duża różnica. Mamy tutaj taki appendix, w którym Foer wyjaśnia, dlaczego w jednych badaniach 14,5% obciążenia, jeżeli chodzi o zmiany klimatyczne, zachodzi w wyniku hodowli przemysłowych, a dlaczego według innych badań to jest już ponad 50%. I dlaczego to właśnie brak jedzenia mięsa jest takim najważniejszym Najważniejszą rzeczą i najprostszą, jaką możemy zrobić, żeby ocalić świat, żeby ocalić ziemię, na której żyjemy, dla następnych pokoleń, bo niestety czas tyka, jest ta pogoń, w której możemy nie zdążyć, no jest niezwykle, niezwykle namacalna i powinna przemawiać na wyobraźnię, ale to jest trudne. Między innymi dlatego powstała ta książka. I myślę sobie tak, że jak już Wam powiedziałem, to nie jest najlepsza książka Foera, a wciąż jest to pozycja obowiązkowa, ma swoje lepsze i gorsze strony, ale jedną rzecz robi znakomicie. Mówi o tych wielkich, trudnych przemianach, które trudno sobie wyobrazić w sposób, który wydaje mi się przeciętny Kowalski, który czasem coś tam sobie przeczyta, będzie w stanie je zrozumieć, będzie w stanie je przyjąć i być może, kto wie, nie wiemy tego na pewno, będzie w stanie wprowadzić pewne zmiany w życiu, bo Foer nawet nie naciska na to, żebyśmy w ogóle, w ogóle nie jedli mięsa, ale nawet zrezygnowanie z dwóch posiłków mięsnych w ciągu dnia może mieć ogromne zmiany. Też opowiada o tym, że jednostka rzeczywiście może zmienić świat, ale w mniej oczywisty sposób niż nam się wydaje. Przy tym oczywiście jest krytyczny. I mamy tutaj chociażby taki rozdzialik, podrozdzialik, to nie jest dobra opowieść. Także mamy tutaj też kwestię narracji historycznych, tego, w jaki sposób muszą być opakowane, żeby przemówiły do nas, żeby nas zachęciły do działania, żebyśmy rzeczywiście się zmobilizowali i zaczęli coś robić z tym, co się dzieje w naszej rzeczywistości, co się dzieje na świecie. Jest tutaj dużo bardzo ciekawych aspektów, powiedziałbym, z politycznych, społecznych, gospodarczych, moralnych, które porusza Foer na przestrzeni tej książki. I to, co jest fajne, to nie są proste rzeczy, ale Foer przedstawia je w tak ciekawym ujęciu, w tak błyskotliwym i przenikliwym, że to się naprawdę chce czytać. To się absolutnie znakomicie czyta. I coś po tej książce zostaje. I o tej książce można rozmawiać. I ona jest jakaś. I ma charakter. Jak już mówiłem, ma swoje słabsze strony. Jak najbardziej. Ale wciąż mimo to jest moim zdaniem zdecydowanie pozycją wartą poznania. To jest dowód na to, że nawet najsłabsza książka znakomitego autora wciąż jest bardzo dobra. I wydaje mi się, że powinniście ją przeczytać, nawet jeżeli, nie wiem, zmiany klimatu was nie interesują, chociaż powinny, bo to dotyczy nas wszystkich i przed tym nie uciekniemy. Nawet jeżeli, no nie wiem, zaprzestanie jedzenia mięsa jest dla was czymś abstrakcyjnym, mimo to, to jest po prostu bardzo ciekawa książka, która podrzuci wam rzeczy, których się po niej zupełnie nie spodziewaliście i która może niektórym otworzy oczy, albo chociaż sprawi, że pewne mechanizmy myślowe pójdą trochę w innym kierunku. To jest bardzo przystępna rzecz, błyskotliwa, taka, która wydaje mi się powinna dotrzeć do każdego, albo każdy powinien znaleźć coś, co będzie cenne, co będzie istotne i I coś na tym zyska, tak. Coś z tej książki każdy, mam wrażenie, dostanie. I wydaje mi się, że nie będzie Was dziwić moja ocena dla Klimatu to my, którą jest 8 na 10, może i nie bezbłędna, ale wciąż szalenie istotna, szalenie potrzebna. Klimat to my Jonathana Safrana Foera. To, co miałem powiedzieć, już powiedziałem, nie będę Wam przedłużał. Komu zależy na losie naszej rzeczywistości i na losie kolejnych pokoleń, przeczytać to po prostu powinien, a wręcz nawet musi. Mam nadzieję, że to, o czym Wam powiedziałem, zachęciło Was do lektury tej książki, że po nią sięgniecie i że o niej może porozmawiamy, może podyskutujemy. Jestem bardzo na to otwarty. I że po prostu może Wam uświadomiłem, że taka pozycja w ogóle istnieje i poza tym polecam z całego serca książki Jonathana Safrana Foera, bo to jest znakomity pisarz po prostu. Jeżeli Wam się to podobało, to subskrypcja, czyli łapka w górę mile widziana, acz nie wymuszana oczywiście. Zapraszam Was na Instagrama, link do niego w opisie. Tam codziennie coś nowego, kulturalnego. No i cóż, to by było na tyle. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.